Cześć wszystkim, Adam Longboardy.pl. Dzisiaj Wam opowiem trochę o desce od Mindlessa, Mindless Maverick Drop Through. Bardzo fajna deska, w komplecie standardowo jest montowana na trakach, na czarnych trakach z odwróconym kingpinem i na bardzo dużych kołach Mindless Shifta 76 mm 83A. Uniwersalne kółka, duże kółka świetnie pokonują nierówności, ale także są dobre do robienia slajdów. Od spodu, jak widać, jest to bambus, bardzo świetnie widać fakturę tego bambusa. Duże wycięcia na kółka, dlatego właśnie nawet takie spore kółka nie będą groziły wheelbite'em. Przez ten drop through deck jest obniżony, noga mniej się męczy, czyli jest idealna do pushingu i do jazdy po mieście. Elegancki grip ze świetnymi wycięciami i widać także logo Mindlessa u góry. Z tyłu zakończona bardzo długim kicktailem, który nam umożliwia robienie wszystkich podstawowych trików, umożliwia nam podbijanie deski, lekkie podskakiwanie. Długość jej to 111,75 cm, szerokość to prawie 25 cm, czyli jest to spory deck. Wheelbase 85,75 cm. Kształt jest podobny do klasycznego. Bardzo fajnie sprawdzi się na mieście, uniwersalna deska. Na małych górkach to też w sumie da radę przy wszystkich nieco szybszych zjazdach. W świetnej cenie, dobra jakość, naprawdę możemy polecić. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tej deski lub innych desek, piszcie do nas, na wszystkie maile odpowiemy. Subskrybujcie nasz kanał longboardy.pl.